DolniMorava i jesteśmy z grubą ekipą.
A! Jazda! A! Czeka! Panie Tomaszu! Korbę mam krzywą. Tomasz! A dzika sekcja!
Haj tu, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na bike parku DolniMorava i jesteśmy z grubą ekipą. Kurde, jakieś roboty drogowe, czy tam roboty budowlane mi zagłuszają, ale to nic. Jesteśmy z grubą ekipą, jest totalny, totalny rozpierdziel. Jeździmy, bawimy się, śmiejemy, drzemy po prostu japę. Wszystko to, co najlepsze. Jest to trochę inny odcinek niż inne, ponieważ, no, jednym słowem jest rozpierdziel, więc jestem ciekaw, czy wam się spodoba taki odcinek z odwalania różnych głupot. No i oczywiście subik, strzelajcie go, lecimy po sto koła, social media wbijajcie. No i co? Lecimy odwalać niezłą manianę.
No dawaj, młotku, dawaj, ogień! A! Jazda! Jecha! Jadą koty! Jecha! Panie Tomaszu, jakie piękne linie pan obiera! Jecha! <laughs> Panie Tomku, to się nagrywa! O kur... A! <laughs> Jazda! O! Ucieka mi pan Tomasz. Ależ brapy z hamulcem piękne. O! O tak! Aha, ty jedziesz dalej. Panie Tomaszu! Ależ on wywija tymi girami. Jezu, zaraz mi tchu nie starczy. O, o, o. O kurde, nienawidzę tych kamieni. O, opa. No fute, o Jezu. Boże, jak kasztan. <laughs> Ale dobrze o to chodzi. Tak ma być. Tutaj no futerek. Tutaj nic. Ha!
Barbie, ona ma stylish, ona ma fajbik.
A, ale idzie bokiem.
Ja pierwsze. Czekaj, bo mi tchu nie starczy. Powiedz coś śmiesznego.
Kurwa.
<laughs> Coś śmiesznego, kurwa.
Coś śmiesznego.
O, korba mi się... Ej, macie imbusy?
Poka.
No, nie, na boki.
Z pięciu barów musiałem na dwa i pół zejść.
Del delikatny luz, ale ta tak ma być. Jak mi odpadnie, to trudno.
Na dole, na dole jestem pierdolnik.
Do, dobrze, jedźmy. Dawaj. Daj miodu. Warszawska! Jecha! Panie Tomaszu! Jak pa... O, ja... Ja! Panie Tomaszu, pan skacze jak sarenka! <laughs> O. A! Jecha! <laughs> Jecha! Bardzo ładnie! <laughs> Nie no, pan Tomasz to jest wariat. Proszę spojrzeć. O, daleko. O! O, daleko. Jest i kładeczka. Je, bang! O! Tchu nie mam. Halt! Hamuj! <laughs> Jedź, jedź, jedź.
Kurwa, to co ty się krzyczysz, hamuj! Umarłem!
<laughs> Tak po... No jedź, jedź, jedź! Ogień, ogień, ogień! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj! O! Pan Tomasz! O! O! Rower mi spod dupy wyjechał, jak robiłem stój. Tak jest. Jecha! <laughs> Woo! Styl żaba zapra... <laughs> Styl żaba właśnie został zaprezentowany. Bardzo ciężki do opanowania. <laughs> Lecz pan Tomasz go opanował do perfekcji. O, hamulec mi się kończy.
Ale piękne niedoloty. To się szanuje. I teraz step up, na którym tatuś złamał sobie obejczyk. Po prostu chciał zrobić front flipa, ale puścił rower w połowie i poleciał na gębę. Tak też się zdarza, nie?
Widziałeś?
Widziałem ładnie.
No.
Dobra, czekaj chwilę.
Czekamy na naszą ekipę polską. Polska górą!
Jedźmy. Ustawienia slopduro. Teraz będą kamyczki. <laughs> Więc i korzonki, więc może być cieka. Cieka. O! Nie, dobra. Ja pierdzielę, za blisko. Pan Tomasz to jest niezły wariat. Co on odwalił właśnie? Zrobił whipa, że doje- dowalił obręcz. A ja se pojadę tędy. Panie Tomaszu! <laughs> Jest! <laughs> Nie wiem, jak ja to wyratowałem z jednym heblem, nie? Ale byśmy tak się rąbnęli, że szok. Ja jadę powoli, nie?
A, dzika sekcja!
<laughs> Co ty żeś zrobił?
Kurwa! Ja już nie jeżdżę, p***ole. Koniec kariery! Opinek zahaczyłem pedałem.
Nagrałeś to?
Nagrałem.
<laughs> Zajebiście. Dobra, chwila przerwy.
Ale dwa razy wyjechać się na jednym zjeździe. To jest k***a choroba. Nazywa się debilizmem. A znowu bym się bał.
A korbę mam krzywą. Korbę mam krzywą chyba.
Serio?
No.
Ja.
Albo pedał, pedał może się wygiął. No. Pedał wygiąłem. No. To zali za trzy dychy. To nie szkoda nawet.
Dobra, dawaj czarna. Panie Tomaszu, czarna! Czarna R! Jadą koty! <laughs> Jaka? Tomasz! A! Panie Tomaszu, ale to było dobre! <laughs> Yo! <laughs> Przeleciałem nad Tomaszem. Yo! I wylatujemy tu już na czerwoną! O kurde. Co się stało?
Na tej tulejce luz się zrobił znowu.
Tak?
No a chwilowo go nie było. Let's go, baby!
<laughs> Pan Tomasz z luźnymi tulejkami nadupca dalej, a my już tutaj wylecieliśmy na końcówkę praktycznie wszystkich tras i tak naprawdę mega fajne odwalanie. Więc jeśli wam się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach. No mi się mega podobało. Kurde, ciężko mi się gada, no też nie mogę złapać dechu, wdechu przez to, jak się cały czas śmiałem. O, no i co? Ciśniemy dalej. Kurwa, mucha mi wleciała do ryja. Ja!
O kurde, prawie się zżygałem. O, ja pierniczę, ale jazda.
No i co? Koniec odwalania. Jeśli odcinek wam się podobał, no to piszcie w komentarzach, oczywiście zostawcie łapkę w górę. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara!